Stosunek przerywany, jakie jest ryzyko ciąży podczas stosunku przerywanego? Witajcie przyjaciele, witajcie ponownie w Healthy Strong, najlepszym źródle zdrowia na co dzień. Nikt nie wie, skąd się bierze głęboka wiara kolejnych pokoleń w to, że stosunek przerywany skutecznie chroni przed zajściem w ciążę, skoro wskaźnik Pearla dla tej metody wynosi od 15 do 28. Oznacza to, że na 100 par wybierających stosunek przerywany, 15 do 28 ryzykuje zajście w ciążę. Stosunek przerywany wbrew poglądom wielu osób niesie ze sobą duże ryzyko zajścia w ciążę. Przede wszystkim powodem jest preejakulat, czyli wydzielina, która zawiera plemniki. Po drugie, refleks czasem zawodzi, po trzecie kobietom zdarzają się cykle nieregularne, a poza tym plemniki żyją dłużej niż 5 minut. Skąd przekonanie, że stosunek przerywany chroni przed ciążą? Część mężczyzn nie wydziela preejakulatu. Coraz więcej mężczyzn ma nasienie bardzo słabej jakości. Sporo stosunków odbywa się w dni niepłodne. Zdrowej parze nie stosującej żadnej antykoncepcji zajście w ciążę może zająć nawet cały rok. Stosunek przerywany, kiedy ryzyko ciąży jest mniejsze? Ryzyko ciąży przy stosunku przerywanym maleje, gdy para jest ze sobą bardzo zżyta, kobieta zna doskonale swój cykl, a mężczyzna w pełni panuje nad swoimi reakcjami, choć nie nad wydzielaniem preejakulatu. Jeśli jesteś nowy na kanale, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień o postach, naciskając dzwonek, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Cóż, to wszystko, co mamy dzisiaj dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.